Spotykamy się, aby zachęcić Państwa do przeczytania czerwcowego wydania newslettera Prawo w Biznesie.
Zebraliśmy tam najnowsze zmiany w prawie, zarówno te, które już obowiązują, jak i te, które dopiero nadchodzą. To naprawdę obowiązkowa lektura dla wszystkich przedsiębiorców.
W nowym wydaniu piszemy między innymi o nowych obowiązkach firm nałożonych tak zwanym aktem o dostępności, pozwach P F R przeciwko przedsiębiorcom o zwrot subwencji covidowych, e-paragonach oraz zmianach w przepisach o zatrudnianiu cudzoziemców.
Natomiast w kontekście zbliżających się wakacji szczególnie zapraszam do lektury mojego artykułu, który dotyczy zasad rozliczania zaległych urlopów przy kontynuacji zatrudnienia. Chodzi o sytuację, w której pracownik ponownie nawiązuje umowę o pracę z tym samym pracodawcą. Rozwiewamy wątpliwości, czy wówczas pracodawca ma obowiązek wypłacenia ekwiwalentu za niewykorzystany urlop, czy też pracownik może wykorzystać urlop już w trakcie trwania nowej umowy o pracę.
Właśnie, ale nie zdradzajmy wszystkiego. Więcej w naszym newsletterze.
Zachęcamy do zapisania się do newslettera.
Szczegóły na stronie w w w kropka sobota jachira kropka p l. Zapraszamy!
Zapraszamy!